Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Nicole Konderla-Juroszek po najlepszym w karierze wyniku w zawodach najwyższej rangi. To jest fakt. Nie będziemy patrzeć, kogo tu brakowało, jakie to były zawody, gdzie one były. No to jest taka statystyka i myślę, że pokrzepiająca dla ciebie w tym trudnym momencie sportowym.
No nareszcie, bo to <laughs> trochę się naczekałam, żeby zaktualizować ten wynik. Nie, nie wiem, kiedy to Klingenthal tam było. E, no co, no obstawa była taka była, ale to nie zmienia faktu, że mimo słabej obstawy wczoraj ledwo weszłam do trzydziestki, więc jakby no biorę to, co jest i tyle.
Wczoraj mówiłaś mi, jestem niecierpliwa, trudno się na to patrzy, kiedy nie ma postępu. Minęła noc, jeden dzień i jakby inny świat.
No, skoki narciarskie.
A te skoki narciarskie w twoim wykonaniu metrowo były identyczne w zawodach, a tak na twoje czucie one były ok, one były na takim twoim aktualnie maksymalnym poziomie, czy tam były zauważalne rezerwy odczuwalne dla ciebie?
Nie, no to były takie skoki, że te wczoraj to, to nie były skoki, a te dzisiaj już można było jakimś skokiem nazwać, ale no to jest jeszcze duża, długa droga do tych skoków, które oddaję na treningu gdzieś tym takim luźnym, nie, nieoficjalnym. Eee, no ale co, no, trzeba się w to wskakać i czekać, aż to po prostu się wszystko przeniesie, no bo też to kiedyś robiłam, więc to nie jest tak, że się tego nie da, ale no ale to jest jakaś ciężka filozofia.
Bo jak idzie dobrze, to to nieźle wygląda w powietrzu, jest stabilnie, nie ma tam żadnej lambady, mówiąc kolokwialnie, przepraszam. Widać, że, że coś tam ruszyło w tych przygotowaniach.
E, gangsterki, tak się u nas teraz w grupie <laughs> mówi. Tak, no wczoraj była gangsterka, dzisiaj była trochę mniejsza. Nie, no jest jakby ten y, trochę poprawy w tym locie. Y, tutaj miałam, generalnie w tych wszystkich skokach miałam problem z pozycją dojazdową. Wczoraj mnie trochę, przyznam, tak fizycznie zabetonowało i ta noga no, nie była do końca tutaj na tej skoczni obecna. Dzisiaj już trochę się rozluźniłam i jakoś tak wkurzyłam trochę delikatnie, więc te skoki one technicznie były dalej dosyć słabe, ale, no, ale była energia w tym.
Widziałem, że nareszcie trochę uśmiechu te skoki ci dały, ci dały, no bo tam gdzieś mijaliśmy się po drugiej serii. Była nawet taka, widziałem, chrapka na to top dziesięć pierwsze w karierze. Nie udało się.
No była, nie? Ale no w sumie jakby u góry jak się stresowałam, to yy, gdzieś miałam takie w głowie myśli, w szczególności po tym Grand Prix w Wiśle, gdzie tam też w tym yy, pierwszy dzień miałam całkiem spoko miejsce, a później to tak zdupiłam, że była masakra, więc tylko u góry tak siedziałam, mówię, no nie zdup tego po prostu, tak żeby chociaż z tego top dwadzieścia nie wypaść, a, a udało się jeszcze nawet poprawić te dwa miejsca, więc spoko.
Ta skokomowa cały czas mnie <laughs> szokuje i zaskakuje. Nicole, wytłumacz nam wszystkim, jak ty funkcjonujesz w tym, w tym sezonie. Kto jest twoim trenerem, z kim trenujesz, gdzie trenujesz, bo, bo jesteś w kadrze, ale jakby obok kadry.
E, tak, no jestem powołana, chyba ja sama do końca nie wiem, e, na jakiej zasadzie tam jestem powołana, ale widziałam się na tych zdjęciach, e, gdzie powołali kadrę, że tam jestem. No i jeżdżę z nimi na zawody, jak mnie powołałem na zawody, to z nimi jeżdżę i z nimi tu <laughs> funkcjonuję na wyjazdach, a ogólnie to trenuję sobie z grupą bazową, bazową, nie wiem jak chłopaków nazwać, no ale generalnie z wojskowymi, z Wiktorami i naszym trenerem jest trener Łukasz Kruczek, więc mam taką ekipę do zadań specjalnych.
Gdzieś ta wizja zimy z tobą na starcie teraz się rozjaśniła po takim wyniku, czy, czy nie ma co wyciągać daleko idących wniosków?
Nie, no jakby bądźmy tu i teraz. Jak cały czas e, gdzieś chcę się skupić na tym, co jest teraz. Za kilka dni jedziemy do Predazzo. Tam pewnie będzie trochę inne e, zderzenie z, z rzeczywistością, bo no na pewno nie będzie nas tak mało. E, no i co? No i trzeba później jeszcze przepracować też ten okres do listopada solidnie i wtedy będziemy myśleć.
Ty jako jedyna z tej grupy, Pola jeszcze nie skakała na igrzyskach, Ania też, ty wiesz, czym to jest bycie olimpijką, więc myślę, że jak poczujesz w Predazzo ten zapach igrzysk, to, to i motywacji troszkę więcej się pojawi.
A ja myślę, że nie narzekam na motywację, bardziej mnie ten realizm e, życia e, czasami sprowadza tutaj z tą motywacją i, i z ambicjami. E, na pewno no tutaj te igrzyska, no to one mi gdzieś tam pachną i to jest gdzieś taka główna motywacja, żeby, żeby jeszcze próbować i próbować i oczekiwać takich startów trochę jak dzisiaj.
Dobrze, gratuluję tej życiówki i widzimy się w słonecznej, mam nadzieję, Italii.
Dziękuję.